Hej siemano, z tej strony Rewixon, witam w pierwszym filmie na moim kanale z Minecrafta. W dzisiejszym filmie jest ze mną KowikuS.
Siemano.
No i w dzisiejszym filmie na początek pokażę wam, jak wygląda moja chata. Tak wygląda mój dom. E, pokażę wam jeszcze drugie pie- pierwsze piętro. To wszystko e, budowaliśmy wczoraj, bo od wczoraj tu gramy. No i dzisiaj. To, to wszystko, co to widzicie, to było wczoraj zbudowane, a to zbudowałem dzisiaj rano.
No co?
No dzisiaj, przed chwilą nawet, o to zbudowałem. I tu będzie drugi film, film tutaj będzie z magazynu. A, dziś, a w dzisiejszym filmie lecimy do Netheru. To ja jeszcze pokażę. Tutaj jak mam L osiągnięcia, Minecraft. Yy, Kuby, o, musimy zejść głębiej. Mam specjalnie trzynaście obsydianów, specjalnie zostawiłem to na film, yy, żeby pójść do Netheru. Specjalnie to na film zostawiłem, więc no. Lecimy teraz do Netheru. No i co, myślałem, gdzie będę miał portal, w tym miejscu. Jak są takie te dwa schody, nie? To tutaj, pomiędzy nimi. Jeszcze tylko wam pokażę mój, mój dom z zewnątrz. Patrzcie. Tu jest ścieżka, KowikuS robił, polecam go.
Co? A jak? Najlepszy budowniczy.
Tak wygląda mój dom. Eee, KowikuS stwierdził, że to jest biblioteka.
No, tak wygląda.
No! Dzięki, dzięki. No, może kwadratowe, ale, ale w środku jest ładne.
Sami napiszcie w komentarzach.
Mi się podoba.
Wygląda budowa waszej budowy.
Najważniejsze, że, najważniejsze, że mi się podoba. A właśnie, trzeba dach skończyć, słuchajcie. Tak wygląda moja minimapka. Gramy na modach oczywiście. E, u mnie będą filmy w poniedziałki i piątki. Jakby ktoś nie wiedział, u KowikuS będą, przypomnij, bo już nie pamiętam, kiedy u ciebie będą.
Czwartki, soboty, niedzielę.
E, aha, dobra. Czyli tylko w środę nie będziemy wrzucali filmów. E, no i tak to na razie wygląda. Ja, słuchajcie, idę ściąć jakieś drzewo, pierwsze lepsze. Jeśli laguje, sorry, nie potrafię ustawić O B S-a tak, żeby nie lagował. Jeśli mam też mikrofon za głośno, to, to mówcie. Bo to, to, bo to instrukcje takie ważne. Ja pewnie laguję na sto procent, ale so, sorry za te lagi, bo nie, nie potrafię ustawić tego O B S-a. Coś go tam wczoraj ustawiałem, ale tak słabo. Dobra, słuchajcie. Nie przedłużając, ja robię teraz cięcie. Jak natnę trochę drewna, to pójdę kończyć dach, a potem do Netheru. Widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, jestem już, mam, mam trochę tych schodków. Kończymy ten dach. E, ogólnie nie wiem, czy widzieliście już film u KowikuS. Jak widzieliście film u Kowika, to, to wiecie, na ile subów pokażę twarz, jak nie, to wam teraz powiem. Ogólnie KowikuS nagrywał wczoraj film na swój kanał. Ustaliliśmy, że ten...
Podajcie.
Dokładnie, wpadajcie. Eee, nie wiem, gdzie link. Linka wam nie zostawię, nie chcę mi się przypinać. Będziecie mieli tam w kanałach polecanych. Eee, ten. Ustaliliśmy sobie, że ja na dziesięć tysięcy pokazuję twarz, a KowikuS pokazuje na... Sam po, pochwal się na ile.
dwadzieścia tysięcy.
Dokładnie tak. KowikuS pokazuje na dwadzieścia tysięcy mordę, a ja pokazuję na dziesięć. Bo ja specjalnie pokazuję na dziesięć, bo mi się nie chce czekać na dwadzieścia koła, bo nie wiem, pomyślałem sobie dziesięć, czemu nie?
<clears throat> Tak, zabij się jeszcze, zabij się Rewixon, tak. Zaraz pójdziemy do Netheru, tylko skończę ten dach, to pójdziemy do Netheru i w sumie pierwszy film mamy z głowy.
No.
I sobie od zaraz włączę nagrywanie, nagramy kolejny film, jak robię magazyn tutaj, dwa filmy będę miał nagrane. Poniedziałki i piątki o godzinie dziewiętnastej u mnie będą filmy. Ja już to nawet godzinę wymyśliłem. Kurde. O, dobra. Idealnie, będzie symetryczny ten dach. No i git, można powiedzieć, że mam domek skończony. Praktycznie. To jeszcze trzeba poprawić. Okej. Ej, noc się robi, jesteś? Gdzieś tam?
Aha.
To idziemy zaraz.
Czy to w cave'ie?
Aha, to ten do cave'a. Nie, dobra.
<laughs>
Pieprzony dach. O, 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 o.
Co?
Czekaj, bo mam problem z tym dachem. O! Ustawił się, dobra, zajebiście. Dobra. Dobra, wracamy. Trzeba tam teraz szybko pójść oświetlić. Ja tu mam wiadro z wodą. Pewnie laguje, no mówię, sorry za te lagi, no ustawię O B S-a to wy... Pochodnie. Specjalnie nie postawiłem wody, no bo pochodnie, Kowiku jest. Dobra, idziemy spać i ten. Idziemy spać i, i wstaniemy, buduję portal i wbijamy do Netheru. Dobra, słuchajcie, jest już dzień. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mi nagrywa. Nagrywa, dobra. E, mamy dzień, słuchajcie, tak wygląda moja skrzynka z najlepszymi itemami. No dobra, e, nie patrzcie na to, na to drugie, na, na to. To są moje najlepsze itemy po prostu, nie? Bierzemy obsydian i lecimy. Tu będzie taki wielki portal. Bo głównym tematem dzisiejszego filmu jest wejście do Netheru. Ja już sobie nawet zaplanowałem, zrobiłem coś takiego. Tylko Jezus, żebym ja się nie pomylił. Trzy i tutaj w ziemię mam wkopać dwa. I mi zostaje jeden klocek. Bardzo dobrze. Dobra. Idealnie. Ej, Kowik.
No.
Dać ci dwie brzozowe deski, bo mi jakby ten niepotrzebne.
<clears throat> No daj.
To zaraz. Uwaga, moi drodzy. E, dzisiejszy film polega do, tylko na tym. Pięknie, pięknie. Wbijamy. Ja wchodzę do Netheru.
Już?
No.
Gdzie ty masz ten portal?
O, musimy zejść głębiej.
Ja.
I właśnie to osiągnięcie, moi drodzy, chciałem sobie o Nether.
Ja pierdolę.
Chciałem sobie dzisiaj ogarnąć. Czekaj, bo tutaj...
Wszedłem do Netheru i... O, Nether.
Zgadnij, na jakim biomie jesteśmy.
Niebieski.
Nie.
Czerwony.
Tak.
Ła, co mnie klepiesz?
Niebieski by był lepszy.
Coś mnie klepało. Dobra, czerwony biom, jest w miarę git. Wbijam do domu. Jeszcze, ej, szybko muszę furtkę zrobić, żeby mi żadne ten nie wlazł, nie? Lecimy szybko, furtkę muszę zrobić. Dwie furtki, lecimy szybko. Kurde, jedna furtka. Słuchajcie, yy, biegnę ten, nie chcę wam, żeby, nie chcę, żeby wam lagowało, robię cięcie, zrobię te dwie furtki i zaraz się widzimy.
Co?
Dobra, słuchajcie, ogarnąłem te furtki, to tutaj jak coś nie będzie tego craftinga i łóżka, tutaj to będzie, to będzie na górze chyba. E, tak to będzie ogólnie wyglądało, tu furtki, żeby mi się nic do domu nie weszło. No i co, chyba git. Jeszcze póki mam, nagrywam film, to sobie zrobię przemeblowanie malutkie. O, mięso tam miałem. Nawet nie wiedziałem. Dobra, tu mamy wejście, to tutaj gdzie ja mogę to mieć? Tutaj na środku, kurde, pyks. Proszę bardzo, spawn point. I git, dobra. I w kolejnym filmie robimy magazyn na tym, na tym piętrze. O tu robimy magazyn w kolejnym filmie, także subskrybujcie, jeśli chcecie widzieć kolejne e, kwadratowe nasze przygody. No, to jeszcze jak coś to nie koniec, jeszcze wbijam do Netheru, tylko musiałem przyjść, zrobić się furtki. Bierzemy tak, ochrona przed wybuchem, złoty hełm. Idziesz ze mną, Kowik, czy nie?
No, zaraz pójdę, tylko sobie muszę chyba zrobić złote ten, buty.
Nie masz?
No nie. Muszę sobie chyba od ciebie pożyczyć.
Ja mam złote gacie.
<laughs> A masz jakieś jeszcze złoto?
No, dziewięć złota.
Nie, masz, miałeś złoty, miałeś złoty hełm.
Tak, mam go na sobie.
Serio? Dobra, to a gdzie masz te dziewięć złota?
Weź jeszcze gacie, dobra? Dobra.
Gdzie masz? Dobra.
Słuchajcie, jeden, yy, nie pytajcie, czemu mam miecz. Normalnie to ja bym walczył tym. Yy... Czekaj, yy, jeszcze muszę jeszcze raz wrócić.
Siekierą.
No, normalnie siekierą, tylko że miałem dwa kobla, nie chciał mi się iść po trzeci kobel, to sobie zrobiłem na szybko miecz. Dobra, słuchajcie, yy, patrzcie. Bierzemy dziewięć tabek, wbijamy jeszcze raz do Netheru. Ja, wiesz co, ja będę ha handlował z tymi piglinami teraz.
Okej.
Tylko wiecie, oni czasami wyrzucają coś fajnego, czasami wyrzucają takie niepotrzebne, że naprawdę.
Ty, najlepiej, najlepiej by się nam przydało teraz, e, żeby wyrzuciły nam
Dawaj. Ten to zabrał, no.
ender perełki, to jest też potrzebne, żebyśmy poszli do endu, ale to to nie na ten odcinek.
Serio, żwir? Nie mogłeś się lepiej postarać? Masz, masz jeszcze raz. Masz jeszcze raz.
Ej, ile powiedzieli, że... Powiedziałeś, że ile masz złota?
Dziewięć, ale właśnie marnuję to złoto.
A, myślałem, że w skrzynce.
A, siedem nici, nie no. Coś lepszego? Może ty mi coś dasz lepszego. No czemu on to zabiera? Coś normalnego, ziomek. Ziomek, coś normalnego.
O, dobra, ja już, ja już z nim nie handluję. A dobra.
O kurde, jaka pogoda brzydka dzisiaj. Tak leje, widzowie.
No serio, u mnie grad przed chwilą nawalał.
No, wciąż chyba nawala, ale teraz chyba już się zmniejszyło ten grad.
Uwaga.
Teraz taki drugi deszcz pada.
Jesteście nienormalni, czekaj, w sensie no. Ej, młody!
Co?
Młody to zabrał!
<laughs>
Ej, ty śmieciu, on zabrał to so... Aha, już, już mnie Hoglin, Hoglin atakuje. Hoglin atakuje, PogJump. Sorry za lagi, słuchajcie. O cholera, drugi Hoglin. Eee, widzimy się za chwilę, bo wiem, że wam laguje. Jestem z powrotem, słuchajcie, jeszcze tylko czy mi nagrywa, nagrywa, dobra. Sorry za, tam, za tamte lagi, musiałem uciec. Co mi rzucił? Żwir? Jesteś nienormalny.
Zarąbiliście.
Handlujemy dzisiaj, jesteś, bawimy się ogólnie w Netherze, handlujemy z tymi ziomeczkami. Coś no, obsydian, stary. Obsydian naprawdę?
No.
Dawaj coś lepszego, dawaj. Wierzę w ciebie, jakoś potkę. Na to zasłużyłeś. Fajfusie.
Na to zasłużył.
Wracamy sobie, wr-, wiesz co, wracamy, ja potrzebuję, muszę ogarnąć sobie więcej tego złota i na handel z nimi przyjść, no bo to jest naprawdę. Jak wam laguje, to sorry. O, Hoglin, cześć, jak ja cię lubię, ziomek. Jak ja ich nie lubię. Dobra, wbijamy do portalu z powrotem do domu. Yy, tylko żeby mnie nic nie wyrzuciło z tego portalu.
Zarąbiście.
O, noc się robi, Kowik, idziemy w kimę.
No właśnie wiem.
To są, słuchajcie, moje rzeczy, które zdobyłem dzisiaj z Netheru. No, liczyłem na coś więcej, szczerze mówiąc, ale... Ty śpisz już? O, właśnie, my z Kowikiem, słuchajcie, mamy taką zasadę, że jak idziemy spać, zawsze piszemy z, z, z.
Aha.
Nie pytajcie czemu, mamy taką zasadę po prostu. No, idziemy w kimę, wstajemy. No i co, dzisiejszy film w sumie można powiedzieć, że zakończony. Zaraz będę kończył nagrywać.
Okej.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Zasubskrybujcie po więcej. E, U mnie filmy w poniedziałki i piątki, u Kowiku jest w czwartki, soboty i niedzielę. U mnie o dziewiętnastej, u Kowiku jest, nie wiem jeszcze, on, on musi ogarnąć. Wiesz o której, czy nie wiesz?
No, tak myślę, że gdzieś koło szesnastej, osiemnastej.
No, będziemy wam dawać znać. E, jeśli chcecie więcej filmów, strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Widzimy się w następnych filmach. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.